Rock Radio.
Proszę Państwa, uważam, że to jest artystka, która śpiewa na tyle dwuznaczne teksty, żeby być godną do duetu z...
Tak zwanego featuringu z Michasiem.
Dzień dobry, moje nazwisko Walczak Michał, ja dzwonię z Roll Radio. Czy mógłbym może rozmawiać z panią Edytą Geppert, czy to jest zły numer?
Dzień dobry, Piotr Lorec, w jakiej sprawie?
W jakiej sprawie? Chodzi o to, że ja dzwonię z Radia Roll i mam tutaj takie zadanie, żeby wkręcać artystów jak gdyby, tylko że ja jestem nowy, więc no ja to mówię tutaj od razu.
No tak. To wie pan co? To tylko pana poinformuję, że pani Edyta stara się nie brać udziału w takich różnych działaniach pozaartystycznych swoich.
Aha. A mógłbym chociaż przeczytać tylko panu, ewentualnie by pan przekazał ten pomysł, który ja tutaj mam do zrealizowania, to zadanie, bo ja jestem stażystą, ja po prostu tylko dzwonię jak gdyby w imieniu.
Proszę, przeczytam.
Może zadzwońmy do Hanny Banaszak, Stanisława Sojki, Edyty Geppert, generalnie artystów z wysokiej półki. Michał Witkowski zaprasza na własną płytę. Chciałby wspólnie nagrać utwór. Nie wstydź się, używaj anusa. Kiedy pani mogłaby nagrać ewentualnie utwór z artystą? No ja mam po prostu taką wiadomość do przekazania.
Mhm.
No i tyle, jeżeli pan mógłby przekazać.
No to ja tylko pana mogę poinformować, że pani Edyta jeszcze z nikim żadnej płyty nie nagrywała, więc nie sądzę, żeby się dała w to wkręcić.
Aha. Aha. No,
Propaguje swoją działalność solową.
rozumiem. Dobrze, no i tylko po prostu zostawiam informację. Ja jak gdyby tutaj się nie angażuję, bo jestem
Proszę uprzejmie.
Nowy o
nowy.
Rozumiem.
Anusa pytałeś?
Jestem nowy. Tak. Dobrze. Dziękuję panu bardzo w takim razie.
Proszę uprzejmie, kłaniam.
Jaka róża, taki cierń, nie dziwi nic. Jaka zdrada, taki gniew, nie dziwi nic. Jaki kamień, taki cios, nie dziwi nic. Jakie życie, taka śmierć.
Powiem ci, że ja już nie wiem, czy lepiej jest, jak ci nasi współpracownicy rozumieją, czy lepiej jest, jak nie rozumieją.
Ja myślę, że na dwoje babka wróżyła.